Sram na tą grę. Dosłownie, sram na nią. Kurwa mać pierdolona gra. W pizdę.
Ja nomka dobijam. Ej, zabił go. <laughs> Zabił go kozy.
Kogo?
Nomka.
<laughs>
O kurde, padam. Z Markiem padam.
O.
Co?
Z Markiem?
Kogo mam?
Ale mnie typiara zaorała.
Margia na środku.
A to Margry jak to bije teraz?
Ej,
No ja chciałem kogoś ubić, no kurde, po co było go
Na Kejrę ktoś, na Kejrę. Kto ją wziął? Ej kurwa, a nie, Kejra walła z Koziego.
A co z nocnikiem, tfu, nocnikiem dwa?
Ja biję się z Prime'em, piąta tura pod rząd.
no
<laughs> Pięć tur pod rząd, ale bobas.
Ale ty masz?
Ty?
Ja wygrywam.
Ale to Margię mnie denerwują, no dwadzieścia many pali z tego na szyję.
Pierwszy, pięć tur pod rząd miałem z nim, potem mu dwa jakiś siadły, dwie klątwy i kurwa dwie szybkie strzały pod rząd. Jeszcze erkę
Ja się pytam, gdzie jest kurwa kontra, mam pięćdziesiąt procent.
Już ready? Biję, halo.
Jeszcze, chwila.
Wiem, biję, kurwa.
No nie no, Gibalski musi odpisać.
Kurwa, padłem z Kozim.
O kurwa.
trzy procent mu zostało. No ja pierdolę.
A jak za to to wygra, bo to podda.
O, to-